Witam was, widzowie, w następnym odcinku z Minecrafta i tym razem zagramy sobie na moim własnym serwerze. Tak, na moim serwerze box P V P. No i tak, tu się po prostu sprzedaje jakieś monety, kupuje się lepsze zbroje. Więc tak, ja już mam ostatnią, czyli zbroję Endermana tutaj mam. Są też różne bronie, jakieś egzotyczne i w ogóle. Mamy tak, piekielny patyk, młot Thora, koronę żółwia. Je nie jest trudno zdobyć, więc no w jeden dzień nawet można je wszystkie zdobyć, bo ja akurat zdobyłem je wszystkie w jeden dzień. No bo dzisiaj dopiero wystartował ten serwer. Oczywiście niestety jest to serwer Aternos, ale no bardzo, bardzo fajny. Mm. Więc tak, mamy tu event, mamy event Wardena. I tak, ja tu bardzo, bardzo dużo zbierałem debris. Przez jakieś, nie wiem, dwie godziny. Może trochę, nie no, mniej przesadzam. <laughs> Z jakąś godzinę. No i tak, mam, możemy tutaj sobie wymienić jakieś dwa staki diamentów na taki jasno-niebieski barwnik. Z tego jest tyś, stak jasne, jasno-niebieskich barwników to jest jeden taki normalny i za jeden normalny można kupić młot Thora. Najłatwiej jest zdobyć ogólnie piekielny patyk, bo to wystarczy trzydzieści dwa sztabki netherite'u, blaze powder, blaze powder i piekielny patyk. Potem mamy tak, dziesięć sztabek netherytu, slime ball i dziesięć slime balli, to jest właśnie trzy takie turtle scuty. Za te trzy turtle scuty możemy koronę żółwia kupić. Ale zrobię trochę, żeby to trudniej, trudniej się zdobywało, bo to jest też mega łatwe. I mamy tu tak, e, event już mamy, więc na event jest tak, dziesięć sztabek netherytu, to mamy tutaj taki ametyst i dziesięć takich ametystów, to mamy właśnie takie jakiś glow, coś tam. Z oś, to z ośmiornic wypada. Mm, mamy tu, ja już mam takich dwa, brakuje mi cztery ametystowych tych. Więc no, trzeba zobaczyć w ogóle. Zamienimy, zamieńmy to sobie wszystko na netherite i siedem mam. Czyli no jeszcze trochę mi brakuje, z czego wynika, że powinniśmy... A, zapomniałem powiedzieć, korona żółwia. Ma protection piętnaście, piekielny patyk ma fire aspect trzy, knockback trzy, yy, Motor ma sharpness pięć i power ma power sześć, więc no to jest dosyć mocne. I tak, jedyne co musimy tu robić, to kopać debris, a więc no musimy go wykopać z jakiejś... Hmm, Bodajże dwa staki? Hmm. Nie, trzy chyba. No, to jakieś trzy staki, ale uwierzcie mi, to nie jest trudno kopać trzy staki. To nie jest trudno aż tak nakopać tyle. To trochę z jakieś dziesięć minut, piętnaście i już jest. Więc, no, oj, widzę, że tutaj zniszczyłem. Więc naprawiamy. Więc no, mamy tutaj właśnie debris i sobie go zbierzemy. Cyk. Jeszcze trochę, w sumie nie trochę. <laughs> Jeszcze, no, ponad trzy staki w sumie. Nie, ponad dwa. Ponad dwa. Już zaraz będę miał połowę staka, więc nie, nie idzie, nie idzie to wolno w sumie. Nie idzie to aż tak wolno. Pewnie myślicie, że to jest, że to będzie nu, nuda oglądać tak jak ja kopię. Ale wytłumaczę, y, jeszcze będę mówił wam coś więcej o tych serwerach. Więc tak, jak mamy te glow coś tam, to za te, za takie trzy, za takie trzy możemy kupić właśnie nową eventową broń. Ja już nie będę tam pokazywał, e, jaka to jest broń, bo będę to wtedy, wtedy dłużej kopać ten debris. Jest to takie ostrze Wardena i to ostrze Wardena no ma niby, ma niby tam sharpness pięćdziesiąt, wiem, pięćdziesiąt, tylko że to ostrze Wardena, na przykład miecz pokazuje siedem attack damage. O, no to z ostrzem Wardena to w ogóle żaden damage to nie zadaje, więc to po prostu musi mieć taki wysoki sharpness. I przez to no to jest mega dobre, ale ma to też takie quick charge mega mocny, czyli że zamiast nawalać tak na przykład tak puk, cyk, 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 to nawalcie tak pu, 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 pu. To jest właśnie fajne mega e, i bardzo przydatne. Ma to też jakiś taki odrzut, ale mały odrzut, jeden tylko, ale bardzo, bardzo fajna broń w ogóle, więc ją sobie zdobędę. Będę miał przewagę nad wszystkimi innymi osobami właśnie, co tu są. A no grają tu tylko przeważnie moi koledzy. No i im właśnie bardzo też się podobają takie serwery Aternoc, więc sobie tutaj ze mną grają na moim serwerku. Zaraz jeszcze jak skończę, to was oprowadzę o tym serwerze, po tym serwerze. Jak widzicie, to tam mamy generator golda, tam diaksów. Diaksy, na e, diaksy dla początkowych są najlepsze, bo jest taka komenda sell hand i za to dostajecie właśnie monety. I żeby mieć najlepszą zbroję, E, żeby mieć najlepszą zbroję, to właśnie e, trzeba zbierać monety. A monety są najlepsze po prostu, e, trzeba kopać diamenty, bo wtedy najlepiej się zdobywa monety właśnie. I z tego bodajże co tam jest, e, z, chyba zbroja zombie. E, to jest za darmo, taka początkowa zbroja. Potem jest zbroja creepera. E, następnie jest zbroja pająka, z tego co bodajże. Potem szkieleta, a na koniec właśnie endermana. Ale może będę tutaj z tego box P V P wrzucał odcinki. E, ale nie wiem, tak coś. Jeszcze mam jeden serwer. E, nie ten lifestyle, co był, pokazywałem wam wcześniej, tylko taki inny lifestyle. Taki o wiele lepszy lifestyle. Bo tamten to tylko trochę potrwał i już każdemu się znudził, więc... A tamten też dużo mega osób na nim gra. Więc no... Ja stworzę i pewnie zastanawiacie się, czemu ja tak dużo tworzę serwerów. Tworzę tak dużo serwerów, żeby po prostu na przykład lifestyle. Jest normalnie lifestyle. Albo to miasto. Mias-, moje miasto. Po prostu wiecie, jakie miasto. Wrzuciłem z tego tam jeden odcinek czy dwa. E, no to tam na przykład ktoś lubi budować. No to wchodzi sobie na tamten serwer, coś tam pobuduje i jest dobrze. E, potem chce ktoś się, e, pobić, z jakieś serce zdobywa czy coś, to wchodzi właśnie na mój lifestyle. A jak mu się już potem znudzi ten lifestyle, no, po, no to na sam koniec właśnie, e, jak lubi sobie coś tam, e, zdobywać, jakieś różne fajne przedmioty i w ogóle się tak fajnie bić, zdobywać itemy, mm, jakieś lepsze zbroje zdobywać i tak dalej, tak jak tutaj właśnie, no to wchodzi sobie na ten serwer. No i właśnie dlatego stworzyłem tak długo, dużo serwerów, żeby po prostu nikt się nie nudził. Na przykład mm, ktoś się znudzi na jednym, już więcej na nim nie będzie grał, to ja tak nie chcę. Chciałbym, żeby sobie jeszcze trochę grał na innych serwerach, żeby od razu mu się nie znudziła w ogóle granie w Minecrafta. No i tak właśnie to jest. A y, już dużo dosyć gadam, to sobie tu zacznijmy trochę przyspieszać. Już prawie mamy sam koniec, więc zaraz będziemy to mieli. Chyba że trochę więcej będę jeszcze musiał kopać. Ale to tak słabo mi się wydaje. Wydaje mi się, że od razu będziemy mogli to kupić. I zobaczymy, jakie to ma enchanty. Jeszcze, bo tam chyba coś jeszcze było.
Może jeszcze jutro wrzucę odcinek, chociaż nie wiem, albo bo często tak w ogóle, no przez to, że jestem takim małym twórcą i tak <laughs> nikt mnie prawie nie ogląda, no to mm, przez to właśnie wstawiam jakieś filmiki co jakieś dwa tygodnie, co trzy czasem nawet. No i tak właśnie to jest, więc nie wiem, często mówię, że na przykład jutro może coś wstawię, ale tak często nie jest, więc bardzo was przepraszam, ale często po prostu wychodzi, że tak nie jest i często po prostu wstawiam filmiki co jakieś dwa dni, y, sorry, <laughs> dwa tygodnie, y, ale moim marzeniem zawsze było stać się jakimś popularnym youtuberem, więc mam nadzieję, że dzięki wam mi się to uda. Właśnie grając w Minecrafta i różne takie gry, może mi się to kiedyś uda. W jakiś, jak będę jakiś starszy czy coś, to może nawet będę miał z jakieś ponad milion subskrybentów. Nie wiem, wszystko może się stać. A więc widzowie, no, jeśli chcielibyście zobaczyć mnie właśnie w takich najpopularniejszych youtuberach, oczywiście subskrybujcie kanał, to wtedy ja zauważę to i będę coraz częściej wrzucam wam, wrzucam, wrzucał wam właśnie odcinki z Minecrafta czy z jakichś innych różnych gierek. A więc no, oj, zniszczyłem, sorki. A więc no, bardzo polecam subskrybować, no bo ile wam to zajmie? pięć sekund? pięć sekund waszego życia to no, możecie poświęcić na jednego subika albo lajka. Bardzo was zapraszam do subskrybowania kanału. A my tutaj właśnie y, jednak nic nie zdobywamy na razie, bo muszę sobie trochę golda wykopać. <laughs> Jakieś piętnaście bloków, więc szybko, szybko, szybko. Szybko kopiemy. Proszę, mamy. Dobra, mamy trochę golda. Czy ja serio muszę tyle gol-, golda kopać, żeby... Dobra, jeszcze jeden stack potrzebuję, czyli... Dobra. Mam. No i teraz prawdopodobnie będę mógł sobie kupić ostrze Wardena. Więc tak, pierwsze co robimy, to zamieniamy sobie wszystko na netherite.
No i to już widać, że mi starczy. Akurat na styk. Tak wyliczyłem, że na styk mi starczy. No bo no jedenaście aż mam. No to idealnie. Proszę, kupujemy. Ej, właśnie, idealnie. Bo jeszcze jest, zobaczcie. Mamy trzy takie. I idealnie potrzebujemy jeszcze ametystowy. Ale nie wiem, czy ja jestem taki mądry, że idealnie wyliczyłem. Ja no, na pewno nie. <laughs> Mam jeszcze tu Mending dwa, czyli będą... Oczywiście to będzie w późniejszych czasach, że dam jakieś, y, mending na zbroję. W późniejszych zbrojach. I tak, mamy ostrze Wardena. Jako pierwsi odbloko-, jako pierwszy odblokowałem koronę żółwia i piekielny patyk właśnie. Bo młot Thora to pierwszy miał właśnie Shuli. Pewnie no dużo razy o nim mówiłem. E, a więc mamy ostrze Wardena, jeszcze wam oprowa-, was oprowadzę. Mamy tu strefę P V P. Tu się idzie, jakieś piękne słoneczko, tam jest księżyc, samolot. E, tutaj mamy jakąś, nie wiem co to sam jest. Jakiś mały wodospadzik, drzewko, jakiś posąg. Tutaj mamy jakiś portal do endu, do netheru, przepraszam, do netheru. Ale to jest idealny moment, żeby właśnie wam pokazać, bo moi koledzy mnie tu akurat nie przyjdą i nie będą mnie wkurzać. Bo zabić to raczej nie. Jak mam to ostrze Wardena, to wątpię, że mnie zabiją. Ale nie będą mnie chociaż wkurzać. O właśnie tutaj update za niedługo. Tu właśnie będzie update. W tym miejscu, y, będzie update, mm, następny. A więc no mam nadzieję, że dużo, y, moich kolegów będzie w to grało, w te update'y w ogóle. Y, a więc no mówię, jestem pierwszą osobą, która odblokowała koronę żółwia, piekielny patyk i ostrze Wardena. Ale oni, oni nie wiem, czy to odblokują jeszcze, bo to ostrze Wardena jest limitowane i to będzie w ogóle bardzo krótko. Więc no, bardzo im się opłaca teraz wchodzić i nabijać do tego ostrza Wardena, bo bardzo to jest trudno zdobyć. Więc no, ja was serdecznie żegnam, widzowie, już z tym ostrzem Wardena. Żegnam was serdecznie i mam nadzieję, że będziecie wbijać na nowe odcineczki. Do widzenia.